Jak dobrze cię znowu widzieć! Wiedziałem, że nie zginęłaś.
<laughs> Witaj.
O! Potrafisz ożywić głowę?
Nie jestem pewna, czy rozumiem, co...
O, witaj Frejo, minęło tyle czasu. Dobrze wyglądasz.
Zrobiłam to tylko dla nich. Jeśli chcesz znać moje zdanie, zasługujesz na śmierć.
Pokłoniłbym się, gdybym mógł. Wybacz mi. Podarunek od gigantów. Tak dużo podróżowałem między światami, że uznali, że wygodniej będzie wprawić mi kryształ w oko, bym go nie zgubił.
Bolało?
Nie! Przezornie obaliłem przed faktem szesnaście kufli piwa morskich dziewic. Tak się uchlałem, że chciałem przekonać gigantów, by wstawili mi kryształy w sutki. <laughs> Prawie mi się udało. Wyobrażasz sobie Mimir o cycach z Bifrostu? <laughs> To były czasy.
O!
<laughs> Dobrze, dobrze, już przestaję.
Jeśli król schwytał więcej smoków, zamierzał stworzyć legendarny pancerz.
Ciekawa myśl, chłopcze. W dodatku sensowna. Niemal wszystko, co smocze, jest przydatne i zawiera moc. Zęby, łuski, nawet odchody.
Odchody?
No, gówno.
Smocze łajno, mamo?
<laughs> Pewnie, nawet nie wiesz jaką. <laughs>
Głowa sobie z ciebie kpi.
O, no wiem przecież.